Siemano kolano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Project Flight. Będziemy lecieć 737 z Gran Canarii do Kitilli. A najlepsze jest to, że lecimy lot Polish Airlines. Nie pytajcie, dlaczego mam wybrany samolot, po prostu wybrałem go przed odcinkiem. Dlatego mamy tutaj moją linię lotniczą i możemy teraz sobie iść na Gran Canaria. Okej, gdzie jest nasza Gran Canaria? Jest tutaj nasza Gran Canaria. Idziemy tutaj. Idziemy, nie wiem jeszcze na jaki gate nawet. To są gate w ogóle jakieś fajne? Ten jest fajny. Bo tutaj jest jakby, masz wyjazd, no to i od razu możesz sobie pojechać na taxiwaya. Dobra, uwaga, jesteśmy już tutaj. Jakby to najgorsze jest to, że naprawdę tutaj nie ma dosłownie jetwaya. To jest najgorsze, ale najlepsze jest to, że w 737 mamy kabinę pilota. Tak, mamy kabinę pilota i bardzo ją lubię, ponieważ kiedy w niej jesteś, to jesteś dosłownie jak pilot. Jest przepiękne. Dlatego pewnie będziemy w kabinie pilota dzisiaj lecieć. No przynajmniej chciałbym wystartować w kabinie pilota, to na pewno chcę zrobić dzisiaj. Z Gran Canarii, bo to jest fajne. W ogóle lot lata na Gran Canarii i na Kitille też powinien latać, z tego co wiem. Dlatego odpalamy silniczki. I za chwilkę już będziemy kołować na pas startowy. W ogóle w końcu wiem, na jaki pas jedziemy, na 21L, nie na R, ponieważ nienawidzę stąd startować. To jest najgorszy pas na startowanie. Dlaczego? Ponieważ tu każdy samolot ląduje później. I potem zawsze się z kimś zderzam. Dobra, musimy za chwilę sobie odpalić, tak jak wspomniałem. Musimy sobie odpalić za chwilę kabinę pilota, bo ja chciałbym z niej wystartować. Było takie fajne, takie, taki dream mój, żeby wystartować z kabiny pilota. Nie wiem dlaczego, ale tak u mnie jest już, no. <laughs> Nie moja wina. Dobra, jesteśmy już na pasie startowym. Pyk. Hamujemy, idziemy na kabinę pilota. Jest dziwny dźwięki był przed chwilą. Dobra, nieważne. Mamy kabinę pilota i teraz możemy, uwaga, take off. Nawet to się rusza tutaj. Startujemy. O, ale dźwięki! Dobra, uwaga, uwaga. Startujemy. Jeszcze nie startujemy. Take off. V1 rotate. Yeah, boy. Dobra, startujemy. Wow, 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 wow. Co ja robię w ogóle? Dobra, wystartowaliśmy z kabiny pilota. To chciałem właśnie zrobić dosłownie. Czekajcie chwilkę, może sobie lepiej ściszę Robloxy, bo będzie najlepiej. To jest, ściszę sobie trochę. Dobra, tak będzie git.
No i słuchajcie, idziemy na zwykły. O, drodzy Państwo. Ej, ładnie to morze takie na Gran Canarii. No, przepięknie to jest w ogóle morze. Nie wiem jak wy, ale mi się bardzo podoba to morze. Dobra, gdzie jest Kitilla teraz pytanko? Kitilla wiem, że jest w Finlandii, ale tutaj nie ma państw. Tutaj są po prostu te, więc... Czekaj, gdzie jest Kitilla? Tam jest Kitilla. Dobra, nie, czekaj, nie wiem, gdzie jest Kitilla. Jak my jesteśmy tutaj, to oddalimy sobie tu. Kitilla jest... Tutaj jest Kitilla. Czy musimy jeszcze skręcić? Dobra, nie widzę jej. A bo ona jest jeszcze za Gatwickiem! Ona jest za Gatwickiem aż jest. Czy bezpośrednio do Kitilli ustawimy sobie. Do Kitilla. Jest Kitilla. Mamy z Kitilla, więc powinno być dobrze. Do Kitilli, prosty lot do Kitilli. Dobra, lecimy z tym koksem. Okej, bierzemy autopilota, idziemy na wysokość... Tak z 4... 5 tysięcy? Będzie najlepiej chyba 5 tysięcy. No i ładny ten samolot jest. No nie wiem, przepraszam, że się jaram ciągle. No w tamtym odcinku też tak się jarałem. No po prostu lubię no takie rzeczy. Dobra, bierzemy tutaj 47. Możliwe to jest 47, ale nie wiem jeszcze do końca. No jakoś tak 47. W ogóle tylko teraz widzę jeszcze Gatwicka, a nie widzę Kitilli, więc to będzie długi lot. No 737, no spokojnie dolecę chyba. Mogę w sumie wziąć Dreamlinera, bo Dreamliner też ma loty, a ja mam każdy Game Pass w tej grze, więc mógłbym też wziąć w sumie Dreamlinera. Jeżeli tak powiedzieć. Ja sobie lecę stąd, bo to jest fajny widok. Albo jeszcze lepsze jest tutaj. To w ogóle fajne. Albo... No nie, bo to jest kabina pilota, to nie ważne. O, są to takie na ogonach, kamerki. To jest fajne. Nie wiem, czy byliście kiedyś na Gran Canarii. Kto był w ogóle na Gran Canarii, to niech napisze w komentarzach. A i jeszcze możecie jeszcze napisać w komentarzach, jak, gdzie leciliście i jak leciliście. No, jaką linią lotniczą znaczy. Znaczy, ja nie zmuszam do tego, ale możecie jeszcze, jeżeli chcecie, napisać. Bo to jest fajne. Ile w ogóle jest ludzi na serwerze? Ze mną? No, dużo. Jestem trzeci najlepszy. Patrzcie na to. Trzeci najlepszy. Dobra. Nie wiem, czy może...
Może w sumie zrobię międzylądowanie w Gatwicku. A tu będzie długi odcinek. Ja nie chcę długich odcinków robić. Dobra, słuchajcie, lecimy. Mamy tu Larnakę, Minorkę. Gdzie jest teraz pytanko? Czekajcie chwilkę. Tutaj, czyli gdzieś tam. Jest, mam Kitillę, mam Kitillę, mam Kitillę. Mam Kitillę. 48 trzeba zrobić. No nie wiem, ale mamy lot 8, 3. O, czekajcie, czekajcie chwilę. O, muszę powiedzieć Southamptonie. Lot 8, 3, 7. Za chwilę będzie przelatywać nas Southamptonem, dziękuję. No nie wiem, czy to się w ogóle usłyszę, przecież ja nawet nic nie robię dosłownie. Dobra, autopilota mam włączonego, wszystko jest git. No i lot zwykły, nie? Lot, zwykły lot. Nie wiem, co ma się tutaj niby złego stać. No, możliwe, bo ogólnie to mam tutaj taką za fajną zakładkę. Czekajcie, co autopilota? Mam tutaj taką fajną zakładkę. I mogę sobie coś zrobić awaryjnego. Więc słuchajcie, no fajnie. Dobra. Słuchajcie, widzimy się w takim razie, no, kiedy już przylecę Gatwicka. Okej, słuchajcie, witam was ponownie. Jesteśmy już prawie za Gatwickiem i za całą wyspą. I słuchajcie, nam zostało chyba jakieś, no 5 minut. No, znaczy, w prawdziwym życiu to by pewnie jakieś 5, 4 godziny. Okej, a nam zostało jakieś 5 minutek do lądowanka już. Jakieś tak. Jakoś tak. Nie wiem. Czy co to jest kamera 3? A, to jest ta kamera. No ja uwielbiam tą kamerę. Nie wiem dlaczego. A 6 też jest fajna, bo to jest jakby z drugiej strony i tyle. Ta jest fajna. Dobra, nie będę was aż tak dźwięki dawał, nieważne. Kontrolę. W ogóle znaczy nie widziałem, jak się robi. A, no właśnie. W tamtym locie pomyliłem się jedną rzeczą. Nie dałem świateł. Dosłownie nie dałem świateł. I przez to w komentarzach jest, że nie dałem świateł. I no i jakby, no wiecie co. Dobra. No i mi teraz przykro jest z tego powodu. <laughs> Znaczy sam się pomyliłem w sumie. Dobra. Dobra, gdzie jest teraz? Nie, nie chcę gęstość. Ja chcę zobaczyć dzień. A, ja nie mam ustawionego. No tak może tak, żeby był rano. Więc na tą stronę jakby wypadało. O tak. O, teraz będzie lądowanko fajnie. Dobra, gdzie jest ta Kitilla? Możemy się już troszkę zniżyć w sumie. Tak na 4,5 tysiąca. Teraz. 4,5 tysiąca to będzie taka idealna.
Będzie taka idealna wysokość, no i myślę, że będzie fajnie za chwilkę. No i za chwilkę będą turbulencje, tak wiem, chciałbym zrobić fajne turbulencje w tej grze. Ale niestety nie umiem ich zrobić. I oczywiście, jeżeli chcecie jeszcze docenić moje staranko za to, jakie wam robię fajne filmiki, ponieważ nie zawsze mi się udaje robić każdego dnia filmiki, także za moje staranie może zostawicie subskrypcję i łapeczkę do góry. A jeżeli jeszcze nie chcecie przegapić moich kolejnych odcineczków, to możecie dać dzwoneczek. Dobra, a tymczasem to my już jesteśmy prawie koło Kitilli i dalej jej nie Dobra, widzę już, nieważne. Zwalniamy troszkę. Czemu to jest takie wolne? Już tam to już Koliner szybciej leciał. Co jest? Dlaczego? Dobra, możemy sobie robić klapki. 5 kamera chciałbym. Dobra, no to jest wolny samolot. Myślę, że to jest szybsze. Czemu? To prawie nie skręca. W tą stronę tak, ale w tą nie. Czekajcie chwilę. Mi coś tu nie pasuje. Czy ja coś zrobiłem, że tam? Nie. Chwilę, moment. O, ha, bo mi się gra się trochę zepsuła coś. Dobra, git. Ten samolot mi w ogóle nie skręca. Wiem. Nie, to nie za prędkość. Samolot sam lata. Wiem! Autopilot nie włączyłem. XD. Dobra, teraz lata. Dobra, słuchajcie. Za chwilkę już będziemy lądować, jaką mamy małą prędkość. Musimy teraz ustawić autopilota albo z prędkością, albo bez prędkości, bo możemy ogólnie sobie ułatwić życie i zrobić z prędkością lądowanie. Ale ja wolę oczywiście zrobić lądowanie bez tego, bo wtedy... Dobra, okej, słuchajcie. Tutaj już jesteśmy, witam was w ogóle po cięciu. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. W ogóle mamy małą prędkość, to jest najgorsze. Musimy sobie zrobić spoilery. W sumie to nie musimy nawet, bo mamy małą prędkość. Okej, i mamy już oczywiście naszą Kitillę. Musimy tutaj chwilkę za chwilkę. Chwilkę za chwilkę, co ja w ogóle powiedziałem. O, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne, lądujemy tutaj. Mamy za chwilkę lądowanko.
100,
O, słyszycie już to?
50, 40, 30, 20, 10.
O, gładkie lądowanie, nie butter! No nie butter niestety, no. Dobra, raz się żyje. Nie robię go arounda, bo to jest bez sensu. O, hamuj, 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 bo to jest za szybkie. Za szybkie. Dobra. W ogóle przylecieliśmy z takiego gorąca w zimę. Okej, słuchajcie, prawie już jesteśmy koło gate'u. Tutaj, o, jest już gate przygotowany. Znaczy, w sumie to nawet nie jest przygotowany. Tutaj jest nasz gate. Proszę bardzo, ten drugi tutaj. Okej, musimy zhamować chwilkę. Jestem za szybko troszkę, ale my nie na ten gate, tak? My tutaj jedziemy. Nie wiem, kto ostatnio latam w ogóle na Kitille. To jest takie mało znane lotnisko. Myślę, że w następnym update'cie usuną to lotnisko. Na 100% to usuną, ponieważ jest bardzo nieznane lotnisko. W tej grze prawie na niego nikt nie lata, z tego co wiem. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli chcecie. Dobra, a my już prawie jesteśmy na miejscu. Zabieramy sobie to. O Jezu, czemu nie tak zsuwa z miejsca? No w tej grze wtedy jest taki jeden bug, że zsuwa z miejsca każdego. I dziwi się mnie, jest kołabi coś. Coś bardzo dziwnego. Dobra, nieważne. O, hamujemy, no i co mówimy? Welcome to Kitilla w Finlandii. No, słuchajcie. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na mój kanał MASZTOF. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie subika, lajka i pa pa!